Cześć, wraca Aktivmed24. Zapraszam Was do kolejnej lekcji. Dzisiaj powiemy sobie o przyimku über. Über oznacza nad. Po prostu. Nade mną wisi lampa, obraz jest nad stołem, szafka jest nad krzesłem i tak dalej. Czyli po prostu to jest nad. Po über, jako oznaczeniu właśnie nad, użyjemy zarówno celownika, jak i biernika. Zasada jest taka sama jak przy auf i an, czyli jeżeli coś już jest nad biurkiem, coś wisi nad biurkiem, to zadajemy pytanie gdzie i użyjemy celownika. Jeżeli ja wieszam coś nad biurko, to mamy pytanie dokąd jest ruch i wtedy użyjemy biernika. Na przykład die Lampe hängt über dem Schreibtisch. Lampa wisi nad biurkiem. Mamy nieruch, mamy pytanie gdzie, więc użyjemy celownika. Albo możemy powiedzieć ich hänge die Lampe über den Schreibtisch, czyli ja wieszam lampę nad biurko. I wtedy mamy ruch, użyjemy biernika po przyimku über. Możemy też powiedzieć na przykład takie zdanie. Der Fernseher ist über der Kommode, czyli telewizor jest nad komodą. Albo ich stelle, ja stawiam, ich stelle einen Fernseher über die Kommode. Ja stawiam telewizor nad komodę, albo ich hänge einen Fernseher über die Kommode, albo ja wieszam telewizor nad komodę. Czyli jak widzicie, jeżeli coś już gdzieś się znajduje, to jest über i celownik. Jeżeli ja gdzieś coś stawiam, ja gdzieś coś wieszam, wykonuję ruch, to będzie über i biernik. Do zobaczenia w kolejnej lekcji, a Wy tymczasem napiszcie koniecznie w komentarzach swoje przykładowe zdania z przyimkiem über.